Halo, halo, witam bardzo serdecznie na filmiku z ThunderIsland. Pragnę wam zaprezentować wszystkie misje i wszystkie questy, które aktualnie można zrobić z wyłączeniem questów gildijnych, na które zbyt duża ilość surowców nie pozwala mi tego nagrać w aktualnym stanie możliwości, ale to, co na razie mogę wam pokazać, to są te wszystkie podstawowe questy z głównej fabuły. Ewentualnie postaram się nagrać z misji świątecznej, ale tam specjalnie nie ma nic do pokazywania. Dużo rzeczy się robi. Ewentualnie gdzieś w międzyczasie mogę pokazać, gdzie są jakieś elfki czy coś, chociaż nie wiem, jak ten odcinek będzie później wyglądał. No ale dobra, nie przedłużajmy. Na razie zaczynamy misję, swoją główną fabułę w ogóle takiej osobistości, jaką jest strażnik portu. Tutaj sobie musimy z nim porozmawiać. Bardzo ciekawa osoba. Następnie ja sobie tutaj w ogóle dźwięk włączę. Dobra, okej. Tutaj mam nadzieję, że będzie słychać ten dźwięk choć trochę. Też nie chcę, żeby przeszkadzało jakoś bardzo. No ale dobrze. I teraz tak. Główne miasto i porozmawiać z rycerzem. No to w takim razie udajemy się do głównego miasta. Ja nie będę tego przedłużał, więc to sobie przyspieszę, a wy sobie tą drogę możecie ewentualnie zobaczyć albo pominąć filmik. I tak oto docieramy do głównego miasta. Będąc tutaj już na spokojnie możemy przeteleportować się na spawn. I teraz, aby dostać się do rycerza, idziemy sobie tutaj w tą stronę. Mamy napisane, że zmierzamy w stronę zamczyska. I szybkim krokiem, cyk, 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 udajemy się do rycerza.
Dodatkowo powiem wam, że wszystkie questy i koordynaty, ekspowiska, wszystko jest na stronie Thunder Island na mapie. Tam wszystko widać. Także no, nie musicie tego wszystkiego oglądać. Wystarczy, że wejdziecie sobie na stronę i tam wszystko macie. Ale tak fajnie jest z kimś robić. Dobra, udajemy się do Tartaku. Gdzie jest Tartak? No to wy sobie zobaczycie. Tak mniej więcej mam nadzieję, że już mam konia. Czy już mam konia? Proszę. Nie mam konia. Dobra, mniejsza z tym. Do Tartaku idziemy w tamtą stronę. Okazało się, że jednak coś pomieszałem i jednak nie w tamtą stronę, tylko w tą. W stronę nie karczmy, a tutaj magicznego enchantu i pana od kilofów. Także do zaraz. I tak oto docieramy do Tartaku. Tutaj mamy wszystkich drwali i lecimy sobie porozmawiać z drwalem, który znajduje się w tym domku. I on będzie od nas... O, dostaliśmy wierzchowca, bardzo fajnie. I od niego dostajemy misję, aby przynieść 16 drewna. I teraz tak. Stwierdzam fakt, że za długo by trwało dochodzenie do tych wszystkich miejsc i byłoby to bez sensu, więc w tym momencie ja zrobię sobie cięcie. Wszystkie miejsca na mapie odwiedzę, żeby korzystać z szybkich teleportów. Dodatkowo do każdego miejsca takiego typu tartak, typu coś, będę wam dawał koordynaty. Koordynaty znajdziecie pod klawiszem F3 i znajdują się X, Y, Z. Jakby ktoś nie wiedział, będę podawał koordynaty X, Y, X i Z. Także gdybyście potrzebowali znaleźć to miejsce, to przed jego dotarciem będę mówił, gdzie znajdują się te główne wioski, ale to tylko przy pierwszym razie, a potem będziecie się już teleportować razem ze mną, więc nie będzie problemu. Także tutaj robię pauzę i widzimy się za chwilę. Znaczy dla was za chwilę, dla mnie to pewnie będzie parę godzin. Także No. Witam serdecznie po tej krótkiej przerwie. Dla mnie był to praktycznie dzień, dla was sekunda. Także co by tutaj więcej powiedzieć? Mamy drewno, oddajemy drewno kowalowi, bierzemy misję, lecimy dalej. Kliku, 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 klik. Szybki. O. I co jest następne? Następne jest odszukaj tamę. Tama znajduje się za tą całą wioską tych drwali i żeby udać się do niej, to tutaj drogą cyk, ja wam to pominę, a także wam mniej więcej pokazać, gdzie się znajduje. To koordynaty też podam, a to takie szybkie pominięcie, cyk. I tak oto docieramy do tamy. Cyk. Musimy wrócić do drwala, więc ja robię cięcie i widzimy się zaraz u drwala. Dobra, jesteśmy u drwala, oddajemy misję, dostajemy expa i sobie klikamy, klikamy. Pewnie mówi coś ciekawego, ale już to czytałem. Następnie lecimy do farmera. Ja nie będę was zanudzał tym całym wszystkim, więc robię cięcie i widzimy się u farmera. Udaliśmy się na farmę. O ile tu jeszcze nie byliście, to koordynaty będziecie gdzieś widzieć za niedługo. I następnie udajemy się na jej tak jakby sam środek. I tam jest farmer, który będzie chciał od nas 16 pszenicy. Także idziemy sobie do farmera. Gadamy sobie z farmerem. O, jak fajnie, że przyszedłeś. Zboże, 16 zboża oddajemy. I kolejną misją jest trafiła kosa na kamień. Trzeba przynieść kamienną motykę. No to znowu cięcie i ja tutaj zaraz wracam. I z powrotem jesteśmy u farmera, oddajemy mu kamienną motykę, dostajemy w zamian za to wędkę. I musimy się udać do... Proszę szybciej misja zmieni się. A, musimy z nim jeszcze porozmawiać. <laughs> Dobra, gadamy, gadamy, gadamy. Następny przystanek to pewnie rybacka osada. Tak, Zatoka Rybacka, więc widzimy się w Zatoce Rybackiej. Ja wam koordynaty i pokażę. I tak oto witam się z wami w Zatoce Rybackiej. I teraz lecimy sobie do rybaka, który znajduje się na tym molo, na samym środku praktycznie. Będzie chciał od nas ryby, żebyśmy mu złowili. Nikt nie będzie jej łowił, bez przesady. I tutaj mamy rybaka. Rozmawiamy sobie z rybakiem.
I co on będzie chciał? Tylko łyczek. Co my tu mamy? No, gościu. Surowa ryba, 8, a nie, 8 sztuk. No to jeszcze lepiej. 8 sztuk ryby. Oddajemy mu ryby. I kolejną misją będzie udać się do kopalni krasnoludów. Ja to robię cięcie i widzimy się w kopalni krasnoludów oczywiście. Widzimy się już w kopalni krasnoludów i lecimy porozmawiać z górnikiem, który znajduje się po prawej stronie. Ja sobie przejdę na nogach, bo koniem się tutaj niewygodnie chodzi. I tutaj na samym środku tego znajduje się górnik, który będzie chciał od nas coś ciekawego. I po porozmawianiu z tym górnikiem będziemy musieli mu przynieść 32 bruku, także widzimy się zaraz. No i widzimy się u górnika, oddajemy mu 32 bruku i lecimy sobie dalej z zadankami. Kolejnym zadaniem jest naprawa. Potrzebne są mu 3 sztabki żelaza, więc szybkie cięcie. Znów jesteśmy u górnika i oddajemy kolejne zadanko. Następną rzeczą trzeba się zabezpieczać. Idziemy do bogatego miasteczka. W takim razie ja robię cięcie i widzimy się w bogatym miasteczku. I jesteśmy w bogatym miasteczku pod tablicą teleportacyjną i jak na nią patrzymy, to po naszej prawej stronie jest bank. Ten duży budynek z piorunami. Tutaj do niego wchodzimy i na samym środku znajduje się bankier. Z bankierem sobie rozmawiamy, on następnie każe nam zejść tam na dół do skrytki. Do skrytki. Schodzimy sobie, wracamy do bankiera i kończymy misję, dostajemy Ender Chesta. Jako ciekawostka tutaj możemy sobie wpłacać i wypłacać pieniądze, żeby nie tracić, jak umrzemy. Następnym zadaniem jest porozmawiać z rycerzem, więc wracamy do głównego miasta i lecimy do rycerza. Kiedy jesteśmy u rycerza, tutaj zalicza nam ten, wbijamy poziom. Wkrótce będziemy mogli pisać na czacie. Udajemy się do łowcy potworów, który znajduje się w obozie łowców. Standardowo do obozu łowców dam koordynaty i widzimy się tam już za chwilę.
I jesteśmy w obozie łowców pod tablicą teleportacyjną. W prawym górnym rogu pewnie macie koordynaty tego miejsca. Jeżeli nie możecie trafić, a jeżeli możecie, no to albo już byliście, no to tutaj znajduje się łowca potworów. Przechodzimy sobie, bierzemy od niego zadanie. Będzie zapewne chciał, żebyśmy zabili jakieś potwory, jak ten łowca. I musimy zabić wyjce. Wyjce znajdują się na ekspowisku pierwszym i zaraz Wam pokażę, gdzie to jest. Aby szybko trafić do wyjców w mieście głównym, udajemy się w stronę farmy. Czy to w tę stronę? Udajemy się w stronę farmy i następnie idziemy w lewo. Także ja to przyspieszę, a chcę, żebyście widzieli, gdzie to mniej więcej jest. I jesteśmy na ekspowisku pierwszym i tutaj znajdują się wyjce. Uch, przywitały nas pioruny. Dobrze, ja sobie teraz te wyjce utłukę i widzimy się u łowcy potworów. Jesteśmy już u łowcy potworów, wyjce zostały zabite. My otrzymujemy expa i bierzemy kolejne zadanie, które polega na porozmawianiu z rycerzem, czyli wracamy do głównego miasta i rozmawiamy z rycerzem. Kiedy dotrzemy do rycerza, bierzemy następne zadanko, które polega na problemy kapłana. I w tym miejscu zakończymy sobie pierwszy odcinek z tej serii. I teraz przed nami będą misje z Miką i ojcem. Też ciekawa przygoda. Także na razie to wszystko. Ja Wam dziękuję za odcinek. Zachęcam do subskrybowania i do polajkowania chociaż. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.